Polscy strażacy nie mają sprzętu, bo trafił na Ukrainę. Pan Michał Łukaszewski zapytał w tamtym roku Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej, ile konkretnie sprzętu dane województwo przekazało. I wiemy dzięki portalowi Magna Polonia, że komenda odpisała i mamy konkretne liczby. Na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a trzeba pamiętać, że mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, końcówkę tego roku, więc te liczby są na pewno o wiele, wiele wyższe. Przekazany sprzęt. Samochody pożarnicze sto pięćdziesiąt dwa. Kamery termowizyjne dziewięćdziesiąt siedem. Agregaty prądotwórcze, bez których nie pracuje żadna pompa, dwieście piętnaście. Węże pożarnicze szesnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć. Agregaty pompowe o wydajności co najmniej sześćset litrów na minutę z osprzętem czternaście. To są potężne agregaty pompowe do osuszania wielkich budynków, wielkich hal, wielkich piwnic. Motopompy o wydajności co najmniej sześćset litrów na minutę na, z osprzętem dwieście sześćdziesiąt jeden. Pompy pożarnicze sto osiemdziesiąt. Tych pomp brakuje najbardziej. Armatura pożarnicza, prądownice, rozdzielacze, wytwornice, działka dziewięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem. Ubrania specjalne trzynaście tysięcy czterdzieści sześć. Buty specjalne osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Ciekawe, czy na ukraińskim Allegro już te buty zeszły wszystkie. Hełmy strażackie osiemnaście tysięcy pięćset trzydzieści osiem. Rękawice strażackie osiem tysięcy sto osiemdziesiąt cztery. Kominiarki pod hełmy strażackie trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Odzież termoaktywna jedna sztuka. Pewnie do kogoś ważnego musiała trafić. Aparaty i maski ochrony układu oddechowego. Pamiętajmy, że to nie tylko do pożarów, ale również do takiej sytuacji, gdzie są w powietrzu toksyny, azbest z rozwalonych, zalanych budynków. dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Sprzęt oświetleniowy. O, przydałby się w nocy, żeby przynajmniej odstraszyć tych szabrowników z tej krainy, której pomagamy. dwieście trzydzieści pięć. Sprzęt ratownictwa medycznego, w tym torby medyczne z wyposażeniem, defibrylatory A E D tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć, namioty wraz z wyposażeniem dziewięć. I to jest stan od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego marca, marca, czyli półtora roku temu już taki był stan, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc do dzisiaj Ukrainie oddano znacznie, znacznie więcej sprzętu. Teraz tego sprzętu Co za zaskoczenie, brakuje. Mądry Polak po szkodzie? No miałbym nadzieję, że mądry Polak po szkodzie, bo jeżeli mądry Polak po szkodzie, to ktoś za to odpowie, ktoś pójdzie siedzieć, ktoś zostanie zlicytowany. Ale nie sądzę, że ktokolwiek pójdzie siedzieć za te zaniedbania, za te rażące działanie na szkodę państwa polskiego, bo jeszcze żebyśmy mieli coś w zamian od tej Ukrainy za tą pomoc. Ja wiem, że oni potrzebują, trzeba pomagać, ale trzeba prowadzić politykę transakcyjną, czyli coś za coś. Nawet cholera w wymiarze symbolicznym. A co nawet ostatnio minister Sikorski dostał jakiego łupnia od prezydenta Żeleńskiego, że Polska za mało jeszcze pomaga i że mamy się odczepić od kwestii upamiętnienia godnego ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Polakach dokonanego na Wołyniu, na Podolu, w Małopolsce Wschodniej. Mam nadzieję, że w końcu się obudzą, jak nie ludzie zwykli, to chociaż ci rządzący, no bo kurczę, nawet jak rządzisz czymś, czego nie kochasz, no to też masz jakieś swoje poczucie wartości i godności i są jakieś limity kopania po twarzy od ludzi, którzy przecież tyle od nas wzięli za darmo. A teraz my tego potrzebujemy.